No i witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z naszej serii, gdzie tworzymy Imperium Rzymskie. Wracamy tam, gdzie byliśmy, moi drodzy. I ogólnie czytałem komentarze odnośnie kolonizacji. I tak wyszło, moi drodzy, żebyśmy sobie dziś atakowali tutaj północ Ameryki Południowej, tutaj może tą Amerykę Łacińską i też było, żeby zrobić sobie Indię jako taką perłę w koronie, więc no jest jakiś plan na tą kolonizację, atakowanie dalekich lądów. No my jesteśmy silni aktualnie, dlatego trochę <laughs> zbastujemy, jeżeli chodzi tutaj o te wszystkie wskaźniki, inwestycje, tutaj musimy dojechać badania. Na razie sobie róbmy, żeby ta technologia szła do przodu. No i teraz, moi drodzy, oczywiście będziemy się starali stworzyć sobie tutaj Królestwo Włoskie, dlatego tutaj czeka nas jeszcze wojna z Kastylią, z Egiptem Mameluków w końcu się zetrzemy i z wieloma tutaj innymi państwami. I tak się zastanawiam, z kim by tu najpierw powalczyć. Myślę, że chyba najpierw z Kastylią byśmy zawalczyli o te tereny w Afryce. I pomyślałem, moi drodzy, że wrócimy do tego, co robiłem kiedyś, czyli na przykład mamy 1637, czyli to jest XVII wiek, XVII wiek, 7, no to będziemy zabierać 7 prowincji. Żeby ta seria też jej tak sztucznie nie wydłużać, bo zanim ja tutaj zbuduję imperium po 3 prowincje, to trochę minie. A z tego co pamiętam, to wtedy to był taki dobry motyw, wy za bardzo tam w komentarzach nie pisaliście jakiś, że nie rób tak czy coś. W sumie bardziej się skupialiście na tej kolonizacji, więc po prostu tak zrobimy, bo to nie jest taki zły motyw, to nie jest dalej jakoś super dużo terenów, no jak tutaj państwo ma 76 prowincji, to jak mu zabierzemy tam 7, no to nie będzie aż tak źle. Jesteśmy już królestwem po prostu, znaczy królestwem, dużym państwem, bo jesteśmy aktualnie republiką, tak czy nie? Demokracją, nawet gorzej. Już dużym państwem administracyjnym, więc możemy tutaj sobie co nieco już więcej kosić. Dobra, to zaczynamy, moi drodzy, robić sobie tutaj elegancką armię i zaczynamy kampanie afrykańskie. Plan jest taki, zabezpieczamy tutaj sobie wybrzeże armią i będziemy szli sobie stąd tutaj po prostu. Takim sobie spacerkiem. No można też powiedzieć, że będziemy kolonizować no północną Afrykę. Chociaż tutaj kolonizacja, no ciężko to powiedzieć, no bo te kiedyś tereny po prostu należały do Imperium Rzymskiego, Cesarstwa Rzymskiego. No i tutaj sobie mogę rozstawić armię. No i moi drodzy, pamiętajcie, że jeżeli seria wam się podoba, to zostawcie lajka. Nie bądź gnój, zostaw lajka. Nasze nowe motto odcinkowe, a my wjeżdżamy w Kastylię. Zobaczymy, jak tutaj zareagują. Dobra, tutaj jakieś ataki, spoko, właśnie o to chodziło. Tam będą się rozbijać, a tu będę sobie na luzie chłopa zajmował z Kastylii. Wiadomo, że najlepiej byłoby zabrać, że tak powiem, wybrzeża, ale nie wiem, czy będzie mi to dane. No nawet jakbyśmy chcieli, to tak, raz, dwa, trzy, cztery. No i tutaj te trzy, w tym stylu, co nie? Tylko już widzę, że są problemy pod tytułem jakieś dzikie desanty na plecy. Tutaj w sumie moglibyśmy ruszyć. No oni się tutaj desantują idealnie. To ja jeszcze wejdę tu i tu. I powinniśmy mieć już spokój. Odbiłem się, okej. Ale widzę, że ciągle malutko punktów mamy. Ciągle mało punktów. Do przodu, do przodu, chłopaki. W takim razie musimy im więcej zabrać. O! O! Mameluk! Co ty robisz? Ja planowałem z tobą wojnę, ale że już? Jeszcze z jakąś Bremą mam wojnę. No nie wiem, gdzie to jest. To jest chyba tu. A nie, tu, tak daleko. Dajcie se siana. Też jakieś mikropaństwo mnie zaatakowało. Kastylia. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Będzie ładniejszy napis tutaj Włochy. Oni się nie poddają, czaisz? Dobra, tu wysyłamy całą naszą armię <laughs> francuską, włoską, tylko że Mameluk też tutaj się wbija.
Ale wbiliśmy się pierwsi i oni się tutaj odbili od desantu, nice. Bardzo fajnie. No ale daj sobie już siana, co? Kastylia. To ty tak o Afrykę będziesz się tu, co jakiś piasek. Ej, oni się nie poddają, skubańcy. Dobra, to trzeba tutaj zrobić rekrutację. No bo właśnie tutaj no, wywalają powoli z tej Afryki. No, jest problem. Kastylia się nie zgadza na pokoje tutaj. Mameluk tu już ma sporą armię. Dobra, dało się. Kastylia się zgodziła na pokój. Teraz tutaj znowu rekrutacja musi wejść. No i tutaj mają 24 koła armii, sporo, sporo. Ja bym sobie stanął tak. Poszedłbym sobie tutaj, tu bym zrobił zamek, tu bym zrobił sobie jeszcze wieżę i bym sobie tutaj na nich poczekał. O właśnie, oni się wbijają 15, cyk. Stracili 15, ja 8. Znowu sobie poczekamy. No co, będą plądrować, że tak powiem, stynie? O, 30 atakuje i odbite. Ale oni mają tu 41 tysięcy. To jest dużo. Bardzo dużo. Dobra, wbili się, ale stracili bardzo dużo armii. Dawaj, to jeszcze rekrutujemy armię. No widzę, że tu Mameluk coraz więcej armii wysyła, ale go tutaj blokuje w tym wąskim gardle. Dobra, wejdziemy tutaj. Oj, ledwo co. Ledwo co, ale wyszliśmy na tą twierdzę. Ciągle próbuję się desantować, cwaniak. O, Mameluk tutaj postanowił mi się zdesantować, to ciekawe. No ale tutaj nie będzie miał szans za bardzo. Ale skubaniec co, może to mi plądruje. Ale mega ciężko się z nim walczy. Trzeba ciągle rekrutować jednostki z Europy i wysyłać tutaj. I właśnie on robi coś takiego, że może zaraz... A tutaj jednak się desantuje, ale on lubi tak desantować się na plecy. Zaraz na tą prowincję, co byłem wcześniej. Muszę poczekać kilka tur. No i znowu muszę rekrutować tutaj armię. Najlepiej tutaj w Europie Północnej, we Włoszech Północnych, bo to prawie od razu 10 koła mamy, więc to wsparcie jest tutaj naprawdę mocne. Moi drodzy, Królestwo Czech trochę urosło nam z tego, co widzę. 7. miejsce, bardzo ładnie. Księstwo Litewskie. Już mi się trochę armia tutaj kończy, ale sobie dosyłamy tutaj kolejne 45 tysięcy, razem 53. I jakby to było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To co ty, Mameluk, na to, żebyśmy podpisali pokój? Aha, nie zgadzasz się, muszę więcej podbić. No dobra. Mam nadzieję, że już się nie będzie desantował na plecy. Na stolicę mu wchodzę. Elegancko. Tam jeszcze jacyś wasale byli, ale padli. Tutaj mu rzekę zajmuję. No i dobra, teraz możemy rozmawiać. 4 i tu. I proszę bardzo, na przyszłej wojnie będziemy mieli blisko jego stolicę. Oj, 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 trochę się z nim namęczyłem, ale i tak musieliśmy się z nim bić. Z kim ja mam wojnę? Z Cyprem. Ej, czekaj, co? Znowu mam wojnę z Mamelukiem? Co jest grane? Cypr wciągnął Mameluka do wojny? Ja nie mogę. Nie wiem, co tu się wydarzyło, no ale okej. Dobra, postaramy się tutaj ich zablokować i ten Cypr zjeść. Problem jest taki, że Mameluk naprawdę ma potężne siły. Czy damy radę mu tutaj zakosić rzekę? Ej, zgodził się, nice, dobrze. Bo oni tutaj naprawdę mają... Ciągle on wysyła tutaj na morzu tyle jednostek. Ja muszę mieć czas na asymilację. Ale powiem wam tak, no pierwsze wojny z Mamelukiem mieliśmy. Zdobyliśmy sporo terenu. Tutaj wybrzeże Afryki Północnej, bardzo fajnie. Mamy Nil, kontrolę nad Nilem mamy, ale powiem wam, były chwile grozy i trzeba inwestować w tą populację, bo tutaj po prostu ta rekrutacja jest bardzo ciężka. Będziemy musieli się teraz jeszcze klepać z wielkimi Czechami.
Żebyśmy mogli tutaj zdobyć tereny. Znaczy to jest w sumie spoko, bo, że tak powiem, wszystko jest mniej więcej w obrębie jednego państwa, bardzo dużo terenu. Więc jak się dobrze przeszukujemy na tego Czecha, to może nie będzie aż tak źle. Chociaż tu widzę, że on też ma sporo tych jednostek, sporo tego wojska. No ale te tereny, patrzcie tu, Milan 19 koła sobie rekrutuje, tutaj 12. Te tereny mnie strasznie ratują aktualnie. I wysyłanie stąd wojsk na cały świat. Na tego Czecha będę musiał mieć dużo armii. No jeszcze poczekać, aż mi się tereny wszystkie zasymilują w Afryce. No ale ze 100 koła chyba zrobimy tej armii, albo nawet więcej. Bo ja chcę im wybrzeże zakosić, więc będę musiał trzymać jakby front cały. 65 koła. No spróbujmy. On teraz prowadzi one wojnę, może nie ma aż tak dużo armii. Aha, od razu tam desant, okej. 11 koła, ale spoko, poradzimy sobie z tym na luzie. Tutaj będę musiał wypłynąć w morze, żeby odbić te nasze tereny tam na kontynencie. Bo trochę z hajsem ciężko, ale okej. No ten jeszcze mi się na Afrykę będzie desantował. No dobra, tutaj przynajmniej Tunezja jest, to coś tam dorekrutuje. Nie sądziłem, że Skubaniec będzie tak z wielu stron atakował. Myślałem, że tutaj będziemy się tłuc. No dopiero te tereny asymiluje, a ci już mi wbijają tu z armią. No, trzeba przyznać, że Czech zaskoczył. Też trzeba pamiętać, że ja nie muszę prowadzić takiej długiej wojny z Czechami, bo kwestia jest taka, że też nam zależy tylko na kilku prowincjach. Czy on plądruje pustynię? To nie ma sensu. No takie, kurde, początek odcinka już takie ciężkie wojny. Jeszcze mi się tu rozlewa, no co za ham. Dobra, teraz coś tam z kontynentu atakuje. No ale już go tutaj z Afryki wywalam. No i dobra, Czechu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Idealnie. Co nieco zakoszę ci. Czyli to jest teren w ogóle? Księstwo Bretonii, okej. Jak to wygląda? To jeszcze trzeba zakosić. Tutaj Imperium Osmańskie i Królestwo Czech. No sporo tego, więc może sobie pojedźmy Osmana od razu. Wezmę tutaj mu trochę terenu. No ale będę miał przez to większą granicę z Czechem. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, raz, dwa, trzy. Czyli w sumie 7. No niech będzie, no trudno. Płynąć tu chłopaki sobie do Rzymu. Jeszcze Teodoro tutaj mamy do podbicia. Jakiegoś tam sojusznika mają, ale jakiegoś giga słabego. Nawet nie ma co się z nimi pieścić. Jak ja mam 100 tysięcy armii, to jest git. Tutaj szybko wysepki sobie podbijemy. Oni się tam jeszcze mają teren. To dawaj na Sewastopol. Krym zawsze spoko. To co, w sumie musimy się szykować na kolejny konflikt z Czechami. Mam nadzieję, że nie będą mi latać po prowincjach w Afryce. Byłoby mi miło. Jak wygląda, moi drodzy, świat? No, Księstwo Burgundii tutaj dominuje. Tu Kastylia. Zobaczymy, co będzie z Anglią. Norwegia. Królestwo Czech. Tu mamy Wielkie Księstwo Litewskie. Nie widać tutaj nic po Nowogrodzie oraz po Moskwie. Egipt Mameluków to znamy. Pierwsze na świecie jest w ogóle. No tutaj Afrykę Południową zaczyna atakować, dlatego tak ciężko się z niej było bić. Dynastia Ming. Ej, my spadliśmy na czwarte miejsce. Kto jest trzeci? Księstwo Burgundii, okej, prześcignęło nas. Co tu się dzieje? Tu są kolonie. Ej, my w ogóle teraz w ogóle nie mamy czasu na zajmowanie się trochę tą kolonizacją. Królestwo Benin, Królestwo Anglii, Królestwo Portugalii. Ale na spokojnie, na wszystko jeszcze przyjdzie czas. O, jesteśmy teraz tym cesarzem. Demokratyczny kraj jest cesarzem Świętego Cesarstwa Rzymskiego. No dobra, i chyba będziemy mieli już to wszystko ogarnięte. Oni teraz mają gdzieś tutaj wojnę. O Lizbonę walczą. Znaczy Ibizę. A my musimy sobie tutaj zmniejszać front, żeby to jakieś miało ręce i nogi. I tu stara się rozlewać. 1500, okej, Tutaj na razie malutko mają. Spróbujemy się tak odciąć. No na razie to tak mało jednostek mają. Co mnie cieszy, jakby nie było. W sumie ile my potrzebujemy? Aha, aha. No świetny desant. My w ogóle zobaczmy. Tutaj te tereny potrzebuję. A jeszcze to, ale to dobra. Czy ja tu zrekrutuję coś większego? Będzie ciężko. To wyślę tutaj po prostu jakieś jednostki. Jak starczy punktów, to trochę słabię te Czechy i pouwalniam jakieś państwa może od nich. Polskę! O, to brzmi jak plan. Dobra, armia już tutaj jest w Egipcie, niech tam podejdą i ich zniszczą. Tutaj 3, 2, 6. U, potężne liczby. Dobra, to się udało. I teraz tak, 3, 4, 5, 6, 7 i... Gdzie ty masz tą Polskę? Czy ja nie mogę już uwolnić Polski? Nie mogę uwolnić Polski. Ile w ogóle? 58 punktów mam. Reparacje powinny mógłbym wziąć, ale to tam olać. Księstwo Mazowieckie mogę uwolnić i Śląsk mogę uwolnić. I Łużyce. To niech się uwalniają. A szkoda, że Polski nie mogę. No i dobra, mamy to. A jest ty, bo Polska jeszcze istnieje, moi drodzy. 3 prowincje mają. Nice. Jak to wygląda? Dobra, czy z Czechami nie muszę się już bić, moi drodzy? Został tylko kolega Osman, ale to w niego wjadę. I szczerze, odzyskali Konstantynopol. No i to jest muzyka dla moich uszu. Moi drodzy, czas odbić Konstantynopol. To jest misja, na którą chrześcijanie czekali. No płyń tu. Ale ja w ogóle z armią się wożę ciągle, co nie? Ja ciągle zarabiam, to jest najpiękniejsze. A, bo badania się wyłączyły, to po pierwsze. Kolego Osmanie, ty, ja nie mów, że ja teraz mam ich na wasalu tutaj, ale ja nie chcę w ten. Masz ziomek niepodległość, masz ziomek niepodległość i masz... A Polska jest niepodległa. To tutaj Łużyce. Macie niepodległość. Ja was nie chcę. I co, są niepodlegli? Nie. A uwolnij wasala. A ja ogłosiłem im swoją niepodległość. No tak, to ma sens. I patera tu. Istanbul. Pyk. Patera tu. Rozlewanko. Na Osmanka. Wylewamy się tutaj. Tu proszę podejść. Tu proszę podejść. I rosną nam tutaj już powoli wpływy w Morzu Czarnym. Chciałbym tak. Konstantynopol. Tą prowincję. Czyli to już mamy dwie. Raz, dwa, trzy, czyli 5, 6 i 7. No i pięknie, moi drodzy. Osman bity, Osman bity. Nikt tu nie wpłynie bez naszej zgody. No i tutaj musimy się wbić na ziomeczka. Ile on ma tej prowincji? 17 prowincji ma? A, bo kolonizuje sobie tutaj. On <laughs> tutaj robi sobie kolonię i tutaj w ogóle ma stolicę. To ja go wywalę z Europy, jak się tak zadomowił tam. No robimy mu tak, wypowiadam mu wojnę, tu się wbijam. On tu ma sojusznika, czy mi się wydaje? Tak, to są sojusznicy, trzeba tu armię wystawić. Kurde, jaka mała armia. Hyc, dobra. I teraz lecimy tu i tutaj też będziemy mieli. Tu armia niech się zbierze. Ej, jeszcze temu zakoszę prowincję. To będzie dobrze. Nie, czekaj, to nie jest ten? To jest jakiś inny? Ta, po prostu logo mają takie podobne. Dobra, desancik się ma. Pięknie, moi drodzy. Raz, dwa, trzy i cztery. To fajnie, że sobie zdobywamy też tereny w innych miejscach. Zawsze to nas troszeczkę wzmocni. I moi drodzy, możemy utworzyć Królestwo Włoch. W końcu przechodzimy na jakiś normalny ustrój, czyli na monarchię. No i święte, no nie święte, zwykłe cesarstwo rzymskie. No, powiem wam, że coś mało tych terenów. Chyba w Age'u coś jest nie tak z tymi terenami.
Ale ktoś mi pisał też taki komentarz, więc na pewno tutaj sobie podbijemy tutaj do tego terenu, tutaj się spróbujemy, o Iberię tutaj całą podbijemy, planuję podbić całą tutaj Afrykę Północną, wbić się tutaj na Ziemię Świętą jak najbardziej. I jeszcze bym Wyspy Brytyjskie sobie zajął. No, bo tutaj takich terenów tych jest za mało, jak według mnie. Ale udało się, moi drodzy, mamy Zjednoczone Królestwo Włoch, to już jest duży sukces. Najlepsze jest to, że ciągle się trzymamy tego trzeciego miejsca i ten Ming nam odjeżdża i odjeżdża też nam Mameluk. Mameluk ekonomicznie, no populacyjnie to jesteśmy najwięksi na świecie, to dobrze. Czyli tutaj główna rywalizacja będzie z Mamelukiem. No ja bym się teraz wziął za projekt o nazwie Wywalanie Kastylii z Afryki. Może tutaj sobie tą Aragonię byśmy podbili. W sumie potrzebuję? No niby potrzebuję. Dlaczego oni mają 8 prowincji? A, bo jeszcze mają kolonię. To co? Kolejne państwo, które wywalamy z, tak powiem, z Europy? No bo co mają siedzieć w Europie? Raz, dwa, trzy. Pyk, pyk, pyk. Dzięki, nara. Nie będziemy teraz pływać do Nowego Świata. Za bardzo. No nie ma na to jakby możliwości. No najlepszym motywem będzie atak na Kastylię. Oni jeszcze tutaj coś pozdobywali terenów. No dobra. Może jak skończymy wojnę, to już będzie wtedy XVII, XVIII wiek i będziemy mogli zakosić nieco więcej. Zawsze jedna prowincja więcej. Zawsze coś. Dobra, tutaj zaczynamy atak na Kastylię. Pyk, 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 pyk. No i też nie będę się starał wypowiadać ciągle wojnę jakby jednemu państwu, tylko sobie teraz powalczymy z Kastylią, później może nieco coś z Czechami, żeby też było takie urozmaicenie. Dobra, Kastylia to mi się nigdzie nie pływa, to z tego co widzę państwo kościelne? To nie, że gdzieś istnieją? Dziwna sytuacja. Ale trochę na tej Kastylii straciłem jednostek, tak widzę. Miałem z tysięcy armii, a teraz o wiele, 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 wiele mniej. Dobra, moi drodzy, nawet nie musimy iść dalej. No niestety mamy dalej wiek XVII. Dziesiątka! O no czekaj, czekaj, to jak to są takie prowincje. Raz, dwa, trzy, cztery i trzy. Nie mogę? Ale się cenią. Ty, jakie tutaj prowincje dowalone na dziesiątkę? Co on zrobił w tej prowincji, że ona ma dziesiątkę? Nie osmarował tutaj ekonomii jakoś mocno? Nie. Tutaj ekonomie są duże. 120, 75, 38. Tutaj w Milanie mam 55. Technologicznie to najlepiej wygląda. Mamy technologię 1.09, później Portugalia 0.95. Potęga technologiczna, dzięki temu wygrywamy. A widziałem, że w tym nowym Age of History 2 Definition Edition ma być właśnie kwestia, że technologia będzie wpływała na bitwy. Dobra, zabieram tutaj mu 6 prowincji i tu jeszcze jedną, żeby zabrać im tutaj dostęp do portów. To ich tutaj jeszcze bardziej będzie osłabiać. Tego ziomka byśmy mogli tutaj podbić, bo blokuje nam dostęp do naszych ziem, a królestwo musi być zjednoczone. Czy ty masz jakiś ten? Chcę wolności. Aha, księstwo Burgundii zareaguje. No to trochę komplikuje to temat. No z Czechem i z Osmanem to jeszcze będziemy musieli się dużo poklepać. Ej, to jest Ryga! To nie było państwo kościelne, to Ryga tutaj atakuje. Ryga ma kolonię. W sumie jakbyśmy zaatakowali Mameluka, ale chyba nie chcę z nim walczyć. No tutaj rozwój też ma całkiem niezły. Jakbyśmy mu to zakosili i ekonomię stolicy, to byłoby fajnie. Tu jeszcze mamy Portugalię, z którą też byśmy mogli się bić. Więc chyba koniec końców walczymy z Czechem, ale jakby tutaj stawiam mu tylko jednostki na granicy, bo musimy z tym ten front z nim zmniejszać, a nie zwiększać. Dlatego postaramy się najpierw zgarnąć jakieś tereny na południu. Będziemy się starali go wyrzucić z Grecji. Czy ja tutaj mogę co nieco rekrutować? No słabiutko. Trzeba się znowu zrekrutować. Niech żyje Milan i jego populacja. No i pięknie. Szybko armia zrekrutowana, to mi się podoba. Tak można grać. Chodźmy na tego Czecha. Już możemy 8 prowincji kosić. Już jesteśmy w XVIII wieku. Trzeba będzie jakoś rozkminić, jak dobrze wziąć te prowincje. Ale ten Czech tak mi się wydaje wcale nie jest taki silny. A, tu jeszcze ma tereny skubany. Co? Konstantynopol mi zabrał? Nie wiedziałem, że tam jeszcze mam z nim granicę w ogóle. Czemu ja tu tak mało mogę rekrutować? Jeszcze się dobrze mieszkańcy nie przeszli na włoską kulturę. Makarony będziemy jedli, to ja bym mu tu jakoś też, żeby właśnie też zmniejszać ilość frontów z nim. Tylko żeby ten front był mniejszy. No ten Czech spadł na 13 miejsce aż? Co się z nim dzieje? Może znowu coś mu pouwalniam, żeby nie miał łatwego życia. No coś się próbuje odegrać chłopak, ale no za słaby jest. My jesteśmy już dosyć, no bardzo silnym państwem. No i dobra, teraz zobaczmy tak. To byśmy zakosili, czyli dwie prowincje. Tutaj mamy trzy prowincje, czyli w sumie 5 i jeszcze trzy prowincje, czyli tu w sumie. No tak, zmniejszy mi to trochę front. A może zamiast tego tu, czyli raz, dwa, tutaj mamy 4, 5, no zgadza się, 8. I czy jeszcze jakieś państwo możemy mu uwolnić? Chorwację, Serbię to nie, bo to gdzieś tutaj blisko. Bułgarię mogę mu uwolnić, nie. O, tutaj, Siedmiogród i jeszcze coś, jakieś Sus, Kue, Han, coś tam. Też uwolnię, może to jakieś plemię. Nawet nie wiem, gdzie to jest. I okej. Kolejna misja zakończona sukcesem, czy raczej wojna. Mameluk, z tego co widzę, ciągle się klepie tutaj z tym gościem. I czy to oznacza, że się klepie od razu z tym gościem? Nie. Mameluk, jak tam z tobą? Dalej pierwsze miejsce. Coś tam się klepie. Mamy cały odcinek, jesteśmy na trzecim miejscu. I nic się nie zapowiada, żeby tutaj doszło do jakiejś zmiany. Ci już nawet tutaj bunty mają jakieś. No może byśmy z tą Portugalią też mogli zawalczyć tutaj o kawałki kolejne. Kastylii byśmy dali na chwilę spokój, bo tu mamy akurat ile? Akurat jest 8 prowincji tutaj do zdobycia. Tylko na pewno byśmy jeszcze się tukli tutaj w Afryce. Ale to można by podzielić po prostu sobie armię na pół. Czyli tu sobie wysłać jakieś dwie trzydziestki, na całą resztę tutaj. Pokaż się Portugalia, jak ty wyglądasz. No właśnie, tutaj nie byłoby problemu, bo ty więcej terenu właśnie w Afryce masz i tak dalej. Państwo Zakonu Krzyżackiego, moi drodzy. Mają kolonię. O, właśnie Księstwo Litewskie chce zaatakować jeszcze, znaczy ma wojnę z Portugalią. To damy im przejście, żeby ich trochę pomęczyli. Ja mam tych wasali, właśnie. Uwolnić proszę. I to jeszcze drugie państwo jest. Gdzie to jest? A tu! Tutaj uwolniłem im jakieś plemię. Ej, zostawiamy sobie tą plemię i to sobie zwasalizujemy z czasem. I będziemy mieli pierwsze kolonie w Ameryce. Chociaż mieliśmy atakować bardziej Amerykę Południową. Księstwo Burgundii. Dobra, niech będzie, no zawsze jakieś tereny mamy, co nie? To zostaje na wasalu. Dobra, skupmy się teraz na Portugalii, bo co prawda ma kolonię, ale my się skupimy na walce o tereny tutaj europejskie. Wszyscy się skupiają na nowym świecie, a my się skupiamy właśnie na starej, dobrej, sprawdzonej Europie. Walencja, stwórzmy sobie tutaj port, żeby był. Nie, gość mi się nie desantuje na plecy, dobrze. I może zaatakujemy sobie Portugalię tutaj od południa. Trochę wojsk mieli. Okej, tu się Trzymamy. Fajnie byłoby Gibraltar im zakosić, chociaż Gibraltar jest francuski, tą część Co? Okej, armia mi zniknęła. Pomocy. Dobra, czekajcie, zróbmy tak, tak, pyk, pyk, pyk. To mnie skoczyli tam chłopaki taką ilością armii. Więc Portugalia chce na to, żebyśmy wzięli sobie pokój. Prowincja na dziesiątkę. Dziesiątkę, jedenastkę? Dobra, jeszcze musimy trochę podbijać Afryki mu. Ojej, oj, ale mi się armia skończyła. Aha, Chanat Krymski mnie zaatakował. No spoko, zaraz stracicie Krym, jak tak bardzo chcecie. Czemu te prowincje są tak tam rozwinięte? Coś Portugalia nie za bardzo chce walczyć o te swoje afrykańskie tereny. To może teraz się zgodzą, co? No pięknie. Nic im nie uwolnimy. Dobra, zgodzili się, moi drodzy, udało się. Straciliśmy trochę armii. A, musimy teraz popłynąć na Chanat Krymski, żeby odbić nasze tereny. Oni będą chcieli się tutaj gdzieś zdesantować, ale powiem wam, Portugalia mega mnie zaskoczyła tam, że mnie tak zgnietli przy tym desancie. Tam było trochę jednostek. Wpływ z podatków nie ma sensu, ponieważ mamy 100%. Koszty kolonizacji też nie mają sensu, bo już nie będziemy nic kolonizować. Tu sobie wystawmy armię. No to się fajnie odbijecie, chłopaki. I lecimy, moi drodzy, zdobyć sobie Krym i okolice. No już teraz jak będziemy brać po 8 prowincji, to już będzie wszystko szło o wiele, wiele, wiele szybciej. Jeszcze tutaj zdobędziemy. Nawet nie wiem, czy sobie ich całych nie zajmiemy. Chyba będziemy mogli tutaj sobie spory kawałek zabrać. Hyt, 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 pyt. Spacerek. Spacerek, moi drodzy. I mamy to. Mamy to. Chanat Krymski. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Sporo terenów. Zostanie mi jakieś tam dwie śmieszne prowincje, ale w sumie tyle mi wystarczy. Armia, zapraszam do Rzymu z powrotem. Trzeba tutaj poasymilować tereny. Trzeba, moi drodzy, znowu zbudować armię i inwestować w populację. Ale jak ranking stał, tak stoi. Tylko właśnie te pieniądze sobie damy teraz na towary. Niech kilka tur tutaj teraz inwestycje pójdą w towary i w populację. No ostatnio, moi drodzy, odcinek wyszedł taki długi, więc nie wiem, jak wyjdzie ten, ale powoli zaczyna to wyglądać jak taki zarys Imperium Rzymskiego. Na pewno nasz największy rywal to Mameluk, który już zaczął się nawet interesować Ameryką Południową. A dynastia Ming ma jakieś takie kolonie? Nie bardzo. Tutaj ma jakieś pojedyncze prowincje, chce chyba bardziej wejść do Japonii, a Japonia nie jest zjednoczona, co może być dla nich problemem. No my musimy dalej męczyć Kastylię, musimy się w końcu zmierzyć z księstwem Burgundii. I tak minus 98 relacje. To szczerze może sobie strzelmy z nimi wojnę na koniec? Ja myślę, że ta wojna tutaj jest bardzo prawdopodobna. I to może być ciężka wojna z racji bardzo szerokiego frontu. Tu jeszcze mogą mieć jednostki w razie czego. Pokaż no mnie się, jak ty wyglądasz. Okej, tutaj mają fajnie Wenezuelę i tak dalej skolonizowaną. No tu jest w ogóle sens coś rekrutować? Nie bardzo. Tu się opłaca rekrutować. Milan, mój ulubiony. Tylko wiadomo, tutaj też ta ilość jednostek będzie spadać. Trzeba będzie też poinwestować w międzyczasie w jakieś farmy wszędzie, w całym kraju, bo budować, pobudować, pobudować. Szkoda, że to się nie buduje jak w Age'u trójce. No ale cóż, trzeba będzie poklikać, taki urok gierki. W Wenecji jeszcze możemy dużo rekrutować, widzę. Kurde, trochę przesadziłem z inwestycją w towary i mamy teraz niezłe zadłużenie, ale to się zaraz spłaci. Dobra, wypowiedzmy koledze wojnę. Atakujemy od razu na całym froncie, żeby go jak najbardziej tutaj stłamsić, zdusić, zabrać mu tereny, chociaż tutaj widzę, że jakieś jednostki ma. To takie nie najmniejsze. Dobra, czyli tutaj postępujemy z frontem. Ała, ała, szczerze? Trochę zabolało. Spróbujmy wejść.
Aha, tu jeszcze, kurde, przebił mi się do mojej części hiszpańskiej. Skarbiec jest pusty, trochę przypał, ale ogarniemy to. Niech ja mu wchodzę do stolicy już. Tu jest ta jego marionetka, tu sobie zejdziemy na południe. Czy tam walczy, odgraża się. Tutaj się nie daje, skubany, weź padnij, daj se siana. Tutaj jeszcze spróbujemy sobie wbić. No właśnie, już wiedziałem, będzie mi się wylewał. Ale niszczę mu armię, niszczę mu państwo. Tutaj się tak podzielimy, żeby mi się nie wylał za bardzo. Postaram się go tam połapać. Tutaj na Andorę, tutaj wbijamy. No właśnie, no właśnie. Ała, ła, ła. Ale w sumie, wiesz, możemy zawsze zrobić taki myk, że okej, ty masz tutaj te moje tereny poprzejmowane. Ja sobie po prostu je wezmę w mojej konferencji pokojowej, że to po prostu wraca do mnie. I teraz tak, ja bym mu zakosił. Tutaj ma fajne państw, tutaj ma fajne miasta. Czy to będzie tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8? No miasta po dyszce, zawsze fajna opcja. No i nie zgadza się skubaniec. Czyli musimy go pojechać jeszcze bardziej i odbić tamte moje tereny. No i teraz może się zgodzi, jak już mu tereny tutaj wezmę. 3, 4, 6 i tak o. I żeby był taki niemiły dla mnie, że nie chciał, że tak powiem, szybko zakończyć tej wojny. 90 punktów mam. To mu pouwalniam jakiś tutaj syf, że mu państwo praktycznie się rozpadnie. Proszę bardzo. 8. miejsce nagle gościu spadł. No i mamy kolejne tutaj coś jest ten, uwolniłem. Kolejne, moi drodzy, państewko pod naszym panowaniem. Że tak powiem, mamy politykę bardzo delikatną, jeżeli chodzi o kolonie. W sumie to są jakby tereny pod naszą ochroną, ale my tam jakby nosa nie pchamy. Czekaj, tu mamy wojnę? Na wyspach? Panie, idź pan. No mamy wojnę z Nawarą. Nawet tam nie mamy jak dojść, więc pozdro. A to w sojusznika. Można powiedzieć, że sobie Szwajcarię przytuliliśmy tutaj. I bardzo fajnie, bo to spore fajne tereny. Niby na dziesiątce. Zaraz zobaczymy. No, ekonomia Bern. Bardzo mocna ekonomia, to mi się podoba. Populacyjnie trochę gorzej. Ale ogólnie te nasze Włochy nawet się wyróżniają populacyjnie, no. Inwestycja, że tak powiem, moi drodzy, nie poszła na marne. No ale będziemy musieli tutaj jeszcze w przyrost naturalny właśnie inwestować sporo. Ale tutaj farmy już po ile są? Mega drogie. Tutaj w niektórych terenach nie mogę, ale tutaj po 38 tysięcy. Kurde, to się już raczej nie opłaca stawiać farm. Tylko po prostu wskaźnik dawać na maksa. Jeżeli chodzi o kwestie populacyjne, to sobie możemy na razie tak dać. I tak zarabiamy ogromne pieniądze co miesiąc. Zarządzanie sobie zmniejszamy, bo jesteśmy coraz więksi, moi drodzy. No, powiem wam, jest dobrze. Jest dobrze, jesteśmy na dobrej drodze. Na pewno w następnym odcinku będziemy musieli się ścierać z Mamelukiem, bo już jest coraz większy, a my też, moi drodzy, awansowaliśmy na drugie miejsce, ponieważ, no, ekonomia nam skoczyła przez tą jedną prowincję bardzo wysoko, nawet pokazuje nam teraz, że jesteśmy pierwsi. A, sorry, bo to wynik populacyjny, a wynik całkowity, drugie miejsce. No, ekonomicznie nam odjeżdża Mameluk. Dynastia Ming też jest lepsza ekonomicznie, ale populacja to zobaczycie, odda na sam koniec. I teraz jesteśmy na trzecim miejscu. Aha, czyli tutaj z Mingiem po prostu się ciągle będziemy zamieniać tymi miejscami. No już jesteśmy bardzo blisko Mingu, możliwe, że on jeszcze nam odjedzie. Ale to już, moi drodzy, wszystko zobaczymy w następnym odcinku. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.